Widzę, że też zamurowane jest przejście do hali, no bo już hala w rozbiórce jest. Dobra, może wejdę do tego dworca tymczasowego. Zobaczymy, jak tam w środku wygląda. A ja jestem już koło tego budynku, no bliżej się nie da chyba podejść. Zobaczcie. Jestem na dworcu Łódź Kaliska, na wiadukcie. Tu rewolucja teraz, cały budynek dworca przebudowują. Pójdę, zobaczę, jak to teraz wygląda, czy uda się tam wejść. Może jakiś urbex z tego zrobić. Ale dzisiaj tu policji jeździ, nie wiadomo z jakiego powodu. Tutaj zatrzymują się tramwaje. Tam jest dworzec Łódź Kaliska. Właśnie stary budynek został rozebrany. Będzie budowany nowy. Idziemy zobaczyć. Na naszych oczach dzieje się historia. Zobaczymy z góry, jak wygląda teraz ten plac budowy cały. Że tutaj na peronach nic się nie dzieje, tu już jest wszystko wyremontowane. Aktualnie żadnego pociągu tutaj nie widzę, żeby nagrać. Mam taki film, latem tutaj nagrywałem, jak się dużo działo. Generalnie tutaj około sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt pociągów dziennie przyjeżdża. Tu gdzie stoją y, samochody zaparkowane, tam dalej, tam kiedyś jeździły tramwaje. Nie tam, tak jak teraz, tylko tam. Może ktoś z widzów pamięta te czasy. Jeśli ktoś z was pamięta, napiszcie, jak to wspominacie, jak kiedyś wyglądał dworzec Łódź Kaliska. Dobra, zobaczymy, jak wygląda ten plac budowy z góry. O, tutaj na dole były kiedyś kioski, budki gastronomiczne. Teraz wszystko zostało zburzone. Powstaje coś nowego. No, pani właśnie przyjechała taksówką. Idzie pewnie na dworzec autobusowy, bo tam dalej jest dworzec autobusowy. I teraz do dworca dochodzi się tutaj za tą blachą. I powstał tu jakiś dworzec jeszcze tymczasowy. Pewnie w tych barakach, co tutaj są. Tak, jest dworzec tymczasowy. Łódź Kaliska. Tak wygląda z góry dworzec tymczasowy. Dobra, to zbliżamy się do tego budynku, który został rozebrany. Tak teraz wygląda ten budynek z góry tutaj. Ale historia normalnie. Pamiętacie film yy, z Cezarym Pazurą? Film I Love You. Jak wychodził z dworca, jak się potknął i no brzydko powiedział, nie będę tutaj mówił, bo YouTube tego nie lubi.
O, coś będzie jechało.
Pociąg L K A ze stacji Łódź Widzew do stacji Sieradz przez stację Pabianice, Łask, Zduńska Wola wjedzie na tor trzeci przy peronie trzecim.
Tor trzeci.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No to tam, po tamtej stronie, tam gdzie ludzie są. No dobra, wracamy do tego dworca tutaj. Tutaj sterta śmieci, gruzowisko. Kurczę, jakby się dało wejść do tego budynku. Fajny urbex można by było zrobić. Tutaj też się nie da podejść na dole do samego tego budynku. Zobaczymy z drugiej strony. Jeszcze bliżej. Tutaj, gdzie zostało wyburzone, ma powstać parking. O, tutaj w tym miejscu ma być parking, tak jak czytałem. No i nowy dworzec, nowy budynek dworca będzie w tym samym miejscu. Z tego co wiem, to ten szkielet cały zostaje. Będzie po prostu no, nowy wygląd w środku i na zewnątrz. A całość tej inwestycji to jest jakieś pięćdziesiąt pięć milionów złotych. Chyba że się mylę, to mnie poprawcie. Bo te kwoty to się tak zmieniają. Co chwilę jakieś inne. Więc y, można zgłupieć, czytając te wszystkie informacje.
Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie całej stacji obowiązuje zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych oraz spożywania alkoholu.
No już myślałem, że powiesz, że zakaz nagrywania. A tutaj resztki pozostałości schodów, które prowadziły na perony. O, tak będzie wyglądał budynek tego dworca. Sobie zobaczcie. Zmieniamy dworzec dla ciebie. Przebudowa dworca kolejowego Łódź Kaliska.
O godzinie jedenastej dwadzieścia siedem.
Dobra, tam jedzie pociąg do Sieradza, a ja jestem już koło tego budynku. No bliżej się nie da chyba podejść. Zobaczcie. Widzicie tam na dole? Ja tam nie widzę, ale was tam mogę wystawić. Sobie zobaczcie, jak to wygląda. No, mądre głowy to muszą robić. No jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Jak to wszystko skończą. A ukończone ma być podobno do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także dzisiaj mamy, jest listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No to będę zaglądał tutaj co jakiś czas, jak postępy idą. Będę relacjonował, jak to, jak wygląda, co tutaj się dzieje. Czy te zmiany będą na lepsze, czy na gorsze. Siema gołąb. Ustawiali tych barierek, to was wystawię sobie, zobaczcie.
No i co? Widać coś tam? No tu nie ma barierki. Ja tam sięgam głową gdzieś. Kurde, ale historia. Ale kopara wielka stoi tutaj. Zbrojenia, zbrojenia. No to tutaj połowa jakby tego dworca została rozebrana. Tego budynku. Kurczę, tam były. Tam były kasy, bary, gastronomia, poczekalnie. A teraz taka ruina, ale musi być ruina, żeby było pięknie. O, tutaj fajnie, siatka troszkę niżej, można zerknąć. No, robi wrażenie. Lubię patrzeć na takie, lubię patrzeć na takie zmiany, co się dzieje na moich oczach. Później sobie popatrzeć na zdjęcia, na filmy i zobaczyć, jak to się wszystko zmieniało. I powspominać, jak było kiedyś, jak jest teraz. Kiedyś tak nie nagrywałem, robiłem tylko sobie zdjęcia takie pamiątkowe różnych obiektów, które, które były remontowane. No i później zerkałem, jak się pozmieniało. No nic, ja idę tutaj na dół. Zobaczymy, może da się gdzieś tam przejść. O, tutaj zamurowana ściana. Nie da się wejść. Tam było wejście do budynku dworca, który właśnie został zburzony, jest przebudowywany. Także idę w tą stronę. W stronę Atlas Areny i stadionu L K S-u. Z tej strony dworca tu się nic nie zmieniło. Tam mamy Atlas Arenę, tutaj stadion L K S, tutaj mamy plan dworca. I tu jeszcze wizualizację, jak to może wyglądać, jak zostanie przebudowany. Idę sobie wzdłuż peronu, zejdę kolejnym zejściem, prawdopodobnie dojdę do tego dworca tymczasowego, to zobaczymy, jak to teraz tam wygląda. O, schodzę do zejścia podziemnego. Tu jest kierunek Włókniarzy, w lewo, w prawo Aleja Unii, perony dwa trzy. Pani sprawdza sobie odjazdy pociągów. No i tu dochodzimy do dworca tymczasowego. Dalej się nie da przejść, teren budowy jest wzbroniony. I tam widać stary budynek. A tutaj dworzec tymczasowy. Dobra, może wejdę do tego dworca tymczasowego. Zobaczymy, jak tam w środku wygląda.
Pociąg L K A ze stacji Łódź Widzew do stacji Kutno przez stację Łódź Żabieniec, Zgierz, Ozorków, Łęczyca wjedzie na tor sto pięćdziesiąty drugi przy peronie piątym.
Taki mały dworzec. No i tam są kasy. Dwie kasy. Mała poczekalnia.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wystarczająca na tą chwilę. Dobra, nie zagłuszaj.
No i tu jeszcze przed dworcem mapka, jak wygląda tymczasowa organizacja ruchu. Teren budowy, dworzec tymczasowy, perony. Z tego dworca tymczasowego, jak wychodzicie, to tutaj są wejścia na perony i tam na górę, w stronę pociągów. A tędy w stronę tramwajów i autobusów. A to ja, pozdro. Zostawcie łapki i subskrypcje. Teraz idę po terenie, gdzie kiedyś, kiedyś bardzo dawno, jak wspominałem, jeździły tramwaje. Zaraz wam pokażę te tory. O, tędy jechały tramwaje. Ale to było trzydzieści albo czterdzieści lat temu. Jak już mówiłem, kto pamięta, niech napisze. Te tory jeszcze wam pokażę. Teraz tutaj stoją zaparkowane samochody pod daszkiem elegancko. A tutaj pozostałości starej linii tramwajowej. I dalej tam w stronę dworca. Szedłem teraz od tej drugiej strony, chciałem iść tam, właściwie chciałem zobaczyć dworzec, budynek z tamtej strony. No nic, przejdę jeszcze raz dołem. A przy okazji pociąg L K A. Dobra, idę na tamtą stronę. Zobaczymy z drugiej strony. Widzę, że jest winda, to sobie skorzystam. No, otwieraj się.
Drzwi się otwierają.
Tam mamy tramwaje, autobusy. No tutaj perony po stronie wschodniej. No, z tej strony pewnie wygląda tak samo. Zobaczymy, jak już jestem, to wam pokażę, żeby nie było, że przyszedłem i tylko pokazałem z jednej strony. Mimo tutaj tej przebudowy wszystko wydaje mi się, że jest dobrze oznaczone. Są żółte tabliczki, także, także kierujcie się nimi, nie pogubicie się. Peronów trochę jest, ale wszystko jest dobrze oznaczone. Tam widać ten dworzec tymczasowy. I tutaj też takie wąskie przejście do peronów. Zobaczymy z tej strony, jak wygląda ten budynek w rozbiórce. Te jakie łychy wielkie. Ciekawe, co tutaj w tej dziurze będzie. Jakiś duży fundament tutaj jest, jakby jakaś kolumna tu miała być, czy coś. No, przygotowane tutaj materiały budowlane. Będzie pięknie. W pierwszej części filmu byliśmy tam po tamtej stronie. Teraz widok z tej strony. Po tej stronie peronu też zejście jest na dół. Zobaczę, dokąd da się dojść. Na Karolewską, Włókniarzy i na dworzec autobusowy. Zobaczymy, jak tutaj w środku to wygląda. Normalnie można było iść tutaj w lewo, ale widzę, że też zamurowane jest przejście do hali, no bo już hala w rozbiórce jest. Jak to wygląda? Tutaj po stronie wschodniej jest też dworzec autobusowy. Autobusy to na Ukrainę jadą też autobusy. No chyba głównie. Bardzo dużo tu ukraińskich jest.
O, tutaj też właśnie ruch się przeniósł z dworca Łódź Fabryczna na, na dworzec Łódź Kaliska. To może wam puszczę ten film jeszcze tutaj, yy, który latem nagrywałem. Jak tutaj, ile tu pociągów wjeżdżało, jak to wygląda w ruchu. Jeszcze na tym filmie na początku widać yy, stary budynek dworca, jak wyglądał. Także zerkniecie sobie. Dawno takiego ruchu na Kaliskim nie widziałem. Fajnie. Otworzyli tam te perony i od razu więcej pociągów tu przejeżdża. Kiedyś tylko tu głównie pod L K A jeździły, te regionalne. A teraz już widać, że dalekobieżne pociągi też.
Także dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, piszcie komentarze, udostępniajcie, polubiajcie. Do zobaczenia.